Gdzie odbyło się ostatnie posiedzenie Sejmu Królestwa Polskiego? Skąd wziął się orzeł bez korony na czapkach dywizji kościuszkowskiej? Dokąd prowadzą te piękne drzwi? Co nie tak jest z tym molo? Czy może poprawniej molem? Odpowiedzi na te pytania znajdziecie w tym filmie. Zapraszamy. Będący historyczną stolicą Mazowsza Płock należy do najstarszych i najważniejszych ośrodków miejskich w Polsce i może poszczycić się niezwykle bogatą historią i licznymi zabytkami. Większość z nich zlokalizowana jest w samym centrum miasta na tak zwanym Wzgórzu Tumskim oraz w jego najbliższej okolicy. Jest też przepiękny widok z wysokiej skarpy na szerokie rozlewisko Wisły. Zwiedzanie miasta najlepiej rozpocząć od wystawy dziesięć wieków Płocka w Muzeum Mazowieckim. Dzięki niej będziecie mieli okazję poznać bliżej historię miasta i jego zabytki. Powszechnie przyjmuje się, że Płock powstał w okresie średniowiecza. Jednak znaleziska archeologiczne wskazują na istnienie w tym miejscu wcześniejszego osadnictwa. Najprawdopodobniej owi tajemniczy osadnicy przebywali na tych terenach już w epoce brązu.
Znany polski kronikarz Gall Anonim określił Płock w jedenastym wieku jako ośrodek, w którym rezydują władcy. Czas szczególnego znaczenia miasta przypadł na rządy Władysława pierwszego Hermana i Bolesława Krzywoustego. Gród stał się wówczas główną rezydencją monarszą w kraju i jednocześnie miejscem fundacji książęcych i kościelnych, a Płocka katedra nekropolią władców. Podczas rozbicia dzielnicowego Płock był jednym z ważniejszych grodów Mazowsza. Całkiem skutecznie konkurował z rozrastającą się Warszawą, ale pożary, epidemie i wojny pozbawiły go dominującej pozycji w regionie. Spore zmiany, szczególnie w zabudowie miejskiej, zaszły w Płocku po pierwszym rozbiorze Polski. Jak wyglądał w tym okresie, możemy się przekonać, oglądając ponad czterdziestometrową makietę miasta. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku powstańcy styczniowi planowali założyć tu nawet swoją główną siedzibę. Niestety źle przygotowany atak na rosyjski garnizon przekreślił te plany. Ponownie w ogniu walk miasto znalazło się osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego. Mieszkańcy, harcerze i żołnierze stoczyli na ulicach Płocka zwycięski bój z bolszewikami. W nagrodę za bohaterską postawę Józef Piłsudski odznaczył miasto krzyżem Virtuti Militari. Druga wojna światowa, jak w całej Polsce, to czas terroru i represji, zakończony dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Najważniejszym powojennym wydarzeniem było otwarcie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku zakładów rafineryjno-petrochemicznych, dzięki czemu Płock nazywany dziś jest żartobliwie polskim Dubajem lub stolicą ropy. Jeśli podoba Ci się nasz film, proszę zostaw łapkę w górę oraz rozważ subskrypcję kanału i włączenie powiadomień.
Jak przystało na dawną stolicę i dziesięciowiekowe miasto, Płock może poszczycić się ciekawą starówką. Wokół Starego Rynku możemy obejrzeć neoklasycystyczne kamienice z osiemnastego i początku dziewiętnastego wieku, choć zdarzają się też i siedemnastowieczne perełki. Dawniej znajdowały się tu zajazdy, oberże i najbogatsze sklepy. Pośrodku był plac targowy, w miejscu którego znajduje się dziś multimedialna fontanna Afrodyta. Warto również zwrócić uwagę na dziewiętnastowieczny ratusz wybudowany według projektu Jakuba Kubickiego, twórcy warszawskiego Belwederu. To w nim odbyło się ostatnie posiedzenie Sejmu Królestwa Polskiego w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku. Tuż obok ratusza znajduje się kościół farny pod wezwaniem świętego Bartłomieja, wzniesiony w czternastym wieku na życzenie Kazimierza Wielkiego. Ozdobą fary jest wczesnobarokowy ołtarz datowany na rok tysiąc sześćset czterdziesty. Po wyjściu z kościoła na skraju Wzgórza Tumskiego znajduje się pięciometrowy monument z piaskowca przedstawiający księcia Bolesława Krzywoustego na wierzchowcu w asyście sześciu pieszych wojów. Z tego miejsca wchodzimy do najstarszej części Płocka. Najważniejszą część miasta stanowi widoczne z daleka malownicze Wzgórze Tumskie. Z dawnego zamku nie zachowało się niestety zbyt wiele. Swoją świetność budowla przeżywała w czasach Kazimierza Wielkiego, kiedy to dawne umocnienia zostały przebudowane w gotycką warownię. Niestety w tysiąc pięćset trzydziestym drugim osunęła się część skarpy wiślanej, co doprowadziło do zawalenia się fragmentów budowli. Z zabudowań zamkowych możemy dziś zobaczyć jedynie dwie wieże i siedemnastowieczne opactwo benedyktynów, a ze skarpy rozciąga się najpiękniejsza panorama w Płocku. Najważniejszą budowlą wzgórza jest katedra pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, jedna z pięciu najstarszych w kraju bazylik i jedna z trzech, gdzie spoczywają dawni władcy Polski. Pierwszy kościół katedralny w Płocku został wzniesiony około tysiąc siedemdziesiątego piątego roku. Była to świątynia drewniana, w której według Gala Anonima nastoletni Bolesław Krzywousty w tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym roku został pasowany na rycerza. W dwunastym wieku na jej miejscu powstał murowany kościół, który w owym czasie był największą tego typu budowlą na ziemiach polskich. W tysiąc sto pięćdziesiątym drugim roku w katedrze zamontowano specjalnie do niej zamówione drzwi, znane dziś jako drzwi płockie. Drewnianą konstrukcję wyłożono czterdziestoma sześcioma mosiężnymi kwaterami ze scenami ze Starego i Nowego Testamentu, które odlano w Magdeburgu. Zdobiły one bazylikę przez około dwieście pięćdziesiąt lat i w piętnastym wieku trafiły w niewyjaśnionych bliżej okolicznościach do Nowogrodu Wielkiego na Rusi. Tam zamontowano je ponownie w zachodnim portalu Soboru Świętej Zofii, umieszczając zresztą niektóre sceny w nieprawidłowej kolejności. Przed drugą wojną światową podjęto jeszcze nieśmiałe próby ich wykupienia, jednak nie dały one rezultatu. Drzwi, które możemy obejrzeć dziś w katedrze, wykonano z brązu w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Oryginalne drzwi płockie są starsze od drzwi gnieźnieńskich i należą do jednych z najlepszych dzieł tego typu w Europie. Na przełomie dwunastego i trzynastego wieku świątynia kilkukrotnie ucierpiała od pożarów lub najazdów Prusów i Litwinów. Prace remontowe w tym czasie były jednak prowadzone wyłącznie dorywczo. Kazimierz Wielki po tragicznym w skutkach upadku na polowaniu i złożeniu ślubowania w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku nakazał gruntowne jej odnowienie. Jednak jego wola nie została spełniona i uszkodzenia powiększały się bardzo szybko. Kres istnienia romańskiej świątyni przyniósł pożar w tysiąc pięćset trzydziestym roku.
W szesnastym wieku przebudowy świątyni podjął się biskup Andrzej Krzycki. Dzięki niemu i włoskim architektom powstaje nowa, renesansowa świątynia. Przez kolejne stulecia dodano do niej elementy barokowe i klasycystyczne. Zły stan techniczny stwierdzony w tysiąc dziewięćsetnym roku był powodem kolejnego remontu i przywrócenia katedrze cech budowli renesansowej. W tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku w nawie północnej pod wieżą powstaje kaplica królewska. Spoczywają w niej Władysław Herman i Bolesław Krzywousty, choć nie byli królami. Miejsce ich pochówku jest dość oczywiste, bo dla obu siedzibą było właśnie miasto Płock. Ich szczątki spoczęły wewnątrz sarkofagu z czarnego marmuru z białym alabastrowym orłem na froncie. To właśnie ten symbol orła mazowieckiego bez korony wykorzystali komuniści, tworząc godło socjalistycznej Polski, które trafiło później na czapki dywizji kościuszkowskiej. W górnej części sarkofagu złożono insygnia królewskie wykonane ze złoconego brązu. Na nagrobku znajduje się napis Domini et Heredes, czyli panom i dziedzicom. Poza Bolesławem Krzywoustym i Władysławem Hermanem w kaplicy pochowano też prochy piętnastu książąt mazowieckich, zmarłych w okresie od dwunastego do piętnastego wieku. Kaplicę ozdabiają piękne polichromie o charakterze patriotycznym. Wewnątrz katedry znajdują się cenne renesansowe i wczesnobarokowe nagrobki oraz ołtarze i epitafia pochodzące z szesnastego i siedemnastego wieku. Pozostałe wyposażenie kościoła, ołtarz główny i boczne, ambona, stelle w prezbiterium pochodzą z ostatniej przebudowy z początku dwudziestego wieku. Chlubą katedry są także dwudziestowieczne polichromie wykonane przez Władysława Drapiewskiego, przedstawiające sceny z życia Jezusa. W słynącej ze znakomitej akustyki katedrze odbywa się wiele koncertów. My mieliśmy szczęście zwiedzać ją podczas próby do jednego z nich.
Jedną z najmłodszych atrakcji miasta jest położone przy nadwiślańskim bulwarze długie na około trzysta pięćdziesiąt metrów molo. I pewnie nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, bo rzeczne molo to nie rzadkość w naszym kraju, gdyby nie fakt, że jest to jedyny przypadek, w którym pomost biegnie wzdłuż rzeki. Nie jest to jednak błąd projektowy, bowiem takie usytuowanie chroni molo przed niebezpiecznymi krami lodowymi występującymi na rzece i jednocześnie umożliwia swobodną obserwację widoku skarpy wraz z najstarszymi budowlami miasta. Przyjemny powiew odświeżającej bryzy, piękne widoki na Wzgórze Tumskie, ławeczki, kawiarnie i panorama na najszersze miejsce królowej polskich rzek to największe atuty tego miejsca. Przy bulwarach znajdują się także rodzicielskie mopy, czyli miejsca odosobnienia pociech, gdzie młodzi podróżnicy znajdą coś dla siebie. Dziękujemy, że obejrzeliście cały film. Proszę zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach o waszych wrażeniach, podzielcie się nim ze znajomymi i pamiętajcie o subskrypcji.